Witajcie. Dzisiaj poruszę taki temat, że kibicowanie swojej ulubionej drużynie jest grzechem, ok? Jest to grzechem bałwochwalstwa, ponieważ w momencie kibicujesz swojej ulubionej drużynie, to krzyczysz do telewizora, aby ktoś z twojej ulubionej drużyny strzelił gola, ok? I w tym momencie, kiedy ty tak krzyczysz, to tak naprawdę mówisz do tego telewizora, czyli mówisz do rzeczy, ok? Mówisz, hej, podaj mu tą piłkę, hej, strzel tą bramkę. I się załamujesz, łapiesz się za głowę, kiedy on tej bramki nie strzeli. Jesteś chory psychicznie, moim zdaniem, ok? Osoba chora psychicznie to osoba, która ma chorą duszę, ok? Greckie słowo <laughs> psychej oznacza właśnie duszę, więc w momencie, kiedy ty kibicujesz swojej ulubionej drużynie i krzyczysz do tego telewizora, jesteś chory psychicznie, masz chorą duszę, tak? Tutaj widzimy właśnie, jak rodzina się cieszy z tego. Jest to grzechem, nawet te osoby ciebie nie słyszą, te osoby, którymi kibicujesz. Ty gadasz do tego telewizora. To nie jest tak, że ty gadasz do tych ludzi, ale ty gadasz do telewizora. O, tutaj na przykład jest wściekły kibic, zniszczył telewizor pięściami. Nie jest chory psychicznie? Absolutnie jest chory psychicznie. Tak? Powiesz, Macieju, ale ja tylko kibicuję, ja nie niszczę telewizora i tak dalej. W momencie, kiedy krzyczysz do tego odbiornika, w tym momencie miota tobą jak szatan, ok? Powiesz, Macieju, ale ty w tej chwili też mówisz do tego odbiornika, mówisz do telefonu, masz tutaj telefon skierowany. Tak, ale to dotrze do was, ok? Ten odbiór do was dotrze, a to, co oni tutaj wyprawiają, to do nikogo nie dotrze. Ani piłkarz ciebie nie usłyszy, ani nikt inny, gadasz do telewizora, czynisz bałwochwalstwo, tak? I to jest ta różnica. Gdyby ktoś mi chciał jakieś tam zarzuty robić, nie? O, tutaj widzimy piwo. Chipsy są ok, akurat to objaśniałem, chyba że to są te diabelskie, od których się umiera, ale to w poprzednim materiale widzieliście filmik na ten temat. Te nie wyglądają na te, ok? Bo tamte były trójkątne. Oczywiście nie każde trójkątne są demoniczne, ale okej. Dam werset z Biblii na to, na potwierdzenie tego, że to, co mówię, jest prawdą, ok? Żeby nie było, że ja sobie coś wymyślam, że to jest bałwochwalstwo. Zobaczcie. Księga Habakuka 2:19. Biada temu, który mówi do drewna, przebudź się, Jakby to tak sparafrazować. Biada temu, kto mówi do piłkarza, którego widzi w telewizorze, strzel gola. Biada takiej osobie. Okay? To jest bałwochwalstwo, ale XXI wieku. Bo tak jak mówię, ty gadasz do telewizora i widzisz te obrazki ludzi, którzy tam biegają za tą piłką jak szaleni, jakby miotało nimi jak szatan. Ale oni ciebie nie słyszą. Ty tak naprawdę gadasz do telewizji. Przebudź się, a do niemego kamienia obudź się. Czyż on może nauczać? Spójrz na niego. Spójrz na ten telewizor. Jest powleczony złotem i srebrem, ale nie ma w nim żadnego ducha. Czyli w momencie, kiedy ty kierujesz swoje słowa do telewizora, to tak naprawdę kierujesz je do rzeczy, do czegoś, co tobie nie odpowie. To samo, jakbyś właśnie powiedział, obudź się do telewizora. Powiesz, Macieju, ale ja to mówię do mojego ulubionego piłkarza. Ja chcę, aby on strzelił gola, aby było 6-0 dla nas. Tak? Jakie w ogóle dla nas? O czym ty mówisz, gościu? To oni grają w tej drużynie. Ty nie masz z tym nic wspólnego. Powiesz, Macieju, ale to mój naród gra, to Polska. Tak? Cała Polska tam gra? No powiesz, Macieju, no nie, ale oni reprezentują Polskę, tak? Serio? Bo ja mam inne zdanie na ten temat. Powiesz, Macieju, jakie masz zdanie? Ja mam takie zdanie na ten temat, że nie powinno się mówić o my wygraliśmy mecz i tak dalej. Bo ty niczego nie wygrałeś. Ty siedzisz knurze opasły na 4 literach z piwem w ręku, jedząc chipsy swoimi obślizgłymi palcami i ty mówisz, że cokolwiek wygrałeś? I jak ja mam mówić, że nie jesteś chory psychicznie? No oczywiście, że jesteś, tak? Bo tobie się coś uroiło w głowie, że ty coś wygrałeś. Ty niczego nie wygrałeś. Miota to moja szatan w tym momencie.
Ok? Także tak to wygląda. Jest to grzechem bałwochwalstwa. W momencie, kiedy tak robisz, to przestań. Zwłaszcza osoba wierząca nie powinna czegoś takiego robić. To jest złamanie drugiego przykazania, że człowiek gada do tych obrazków, które się poruszają. Hej, podaj mu tą piłkę, widzisz, że nikt go nie kryje, weź mu podaj tą piłkę. Ja nie mogę, nie podałeś mu. Ja nie mogę. Widzisz, jak ty się zachowujesz? Po diabelsku, okej? Okej, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Chciałbym poruszyć coś jeszcze, ponieważ na live'ie słuchałem sobie przekładu toruńskiego, jeżeli chodzi dzisiaj o, no właściwie to już było wczoraj, widzimy, jest po północy, list do Rzymian, nie? I słuchałem tego przekładu toruńskiego już wcześniej, ale nie dotknęło mnie to, co jest napisane w tym wersecie 13:7, a mianowicie w przekładzie toruńskim jest bezsensowne tłumaczenie. Zobaczcie na to. Oddawajcie więc każdemu to, co powinniście. Komu podatek, podatek. Komu cło, cło. Komu respekt, respekt. Komu szacunek, szacunek. Co? No puknij się w łeb. Ty, który to przetłumaczyłeś. Dlaczego? Ponieważ respekt oznacza szacunek. Więc jak może być komu szacunek, temu szacunek, średnik, komu szacunek, szacunek. Masło maślane z mimem przez ścianę. To w ogóle nie ma sensu, ok? Skoro słowo respekt oznacza szacunek. Poprawne tłumaczenie jest bojaźń tutaj, ok? W tym przypadku, ponieważ jak sobie patrzyłem z greki, to jest użyte słowo phobon i jest ono od słowa phobos, tutaj też bez sensu respekt, powinno być fear. Powiesz, Macieju, ale fear oznacza taki strach. A czemu by nie? Skoro też jest w Bibliach angielskich na przykład, że fear of the Lord jest beginning of wisdom, czyli bojaźń Boża jest początkiem mądrości, nie? Można to słówko tu wstawić? Absolutnie tak. Ale ludzie mają chyba bojaźń ludzką, że boją się wstawiać tutaj takie słowa. Aby nie być gołosłownym, tutaj mamy to phobon i ono istotnie pochodzi od słowa phobos. I zobaczcie tutaj with fear, ok? Mamy tłumaczenia, jeżeli chodzi o fear. Wszędzie jest fear, a tutaj nagle respekt, nie? Ale na szczęście Biblia Króla Jakuba tutaj daje słówko fear, ok? Więc mamy to słowo w tym tłumaczeniu King James, ok? Więc tutaj wszystko jest ok.
Zobaczcie. A, tutaj kliknąłem i znowu, a, mniejsza. W każdym razie jest to fear też, nie? Natomiast jeżeli chodzi o niektóre angielskie przekłady, to też widać, że się w tym mylą, tak? Ale na przykład, zobaczcie, tutaj mamy Gdańską, która jest jakby odpowiednikiem tej angielskiej wersji Króla Jakuba i też mamy bojaźń, nie? Bo tak jest z greki. I tak powinno być, ok? I jest to dziwne, ponieważ przekład toruński też podobno jest tłumaczony właśnie z tekstu przyjętego z greki, nie? Z Textus Receptus. Także jest to dziwne, że dali tutaj respekt. Ok? W sensie tutaj. No jaki to ma sens? Powiedzcie mi. Komu respekt? Respekt. Czyli komu szacunek? Szacunek. Średnik. Komu szacunek? Szacunek. Serio? No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.